Dzień dobry. Dzisiaj pokażę, jak przy pomocy programu s2s można wysyłać promocje z subiekta NEXO Pro do sklepu internetowego. I tak, mamy trzy możliwości. Można wysłać promocje ustawione za pomocą pola własnego. Drugi sposób to jest promocje ustawione za pomocą cech. I trzeci sposób promocje ustawione w samym subiekcie NEXO Pro. I tak, jeżeli chcemy wykorzystać możliwości naszego programu za pomocą pola własnego, to po pierwsze musimy sobie stworzyć pole własne w subiekcie nexo, pole własne asortymentu. My już je mamy stworzone, to jest pole promocja, tak? Jeżeli już mamy stworzone takie pole promocyjne, to po pierwsze musimy na produkcie, który jest wysyłany do sklepu internetowego, w wartości tego pola ustawić tak. I my będziemy teraz wysyłać ten produkt o symbolu barek 200. O symbolu barek 200. I teraz tak, jak widzimy tutaj w tej chwili cena jest 436 zł 65 groszy brutto. W naszym programie, jak widać, tutaj sobie możemy wyszukać tylko ten produkt, żeby nie był. Ta cena też jest taka, 436 zł 65 groszy. Jak widać, nie mamy zaznaczonej w tej chwili promocji, także cena nie, także jeśli ten znacznik nie jest zaznaczony, to cena promocyjna, która jest w tym polu, nie będzie wysyłana. I teraz tak, w przypadku ustawienia naszego programu, to musimy sobie wejść w zakładkę sklep ustawienia. Tutaj sobie musimy ustawić pole własne, takie, które ustawimy w subiekcie nexo, pole promocja, zapisać dane. Jeszcze nie wyjdziemy z tego okna. I w zakładce produkty, opcje produktów musimy ustawić cennik promocyjny, z którego będziemy wysyłać, tak? Produkt, z którego będzie wysyłana cena promocyjna. I teraz w subiekcie GT, jeśli mamy, szukamy sobie też tego produktu.
I tutaj mamy cenę promocyjną 350 zł i w polach własnych, w polu promocja, żeby taki produkt był promocyjny, musimy sobie wystawić, po prostu wpisać tak. I wtedy wszystkie te produkty, które w polu własnym mają wpisane promocja tak i mają ustawiony cennik promocyjny, będą wysyłane do sklepu internetowego jako promocja, tak? Teraz sobie tutaj weźmiemy podstawowe dane. Tu sobie schowamy tą zakładkę, schowamy sobie, aha, zapiszemy zmiany, a nie musimy chyba zapisywać, bo już był zapisany, ale na wszelki wypadek zapiszmy. Nie chcemy wyjść z tego okna na razie. I teraz tak, odświeżając tutaj okno z produktami, klawiszem F5 zawsze to możemy zrobić. Widzimy, że w tej chwili już widzimy promocję, tak? I tą cenę promocyjna, cena promocyjna jest 350 zł właśnie z tego cennika specjalnego, który był ustawiony jako cena promocyjna. I w tym momencie, jeżeli sobie wyślemy tylko ten produkt, bo tutaj sobie zaznaczyliśmy filtr, mam dużo produktów, wysyłam tylko ten produkt, odznaczamy wszystkie, zaznaczamy tylko ten jeden. Jak widać, tu jest cena 436 zł. Jeśli wyślemy ten produkt, to jak widać cena promocyjna, jest cena promocyjna, super promocja się od razu pokazała w sklepie ShopGold. 350 zł, cena poprzednia 436,65, tak? Promocja trwa 3 dni, ponieważ domyślnie zakładamy 3 dni promocji w takim przypadku, jeżeli wykorzystujemy sposób pierwszy, czyli ustawioną promocję za pomocą pola własnego. I teraz drugi sposób, promocje ustawione za pomocą cech. Znowu sobie wchodzimy w program, w ustawienia do programu, czyli zakładkę sklep ustawienia do sklepu internetowego, produkty, opcje produktów, przepraszam, w pola własne. Zaznaczamy tu sobie promocja jako cecha. Zapisujemy sobie te dane. Jeszcze nie będziemy wychodzić. I teraz, żeby ta promocja nam działała, to musimy sobie w tym produkcie stworzyć cechę. Czyli w zakładce opis widać, musimy sobie stworzyć cechę i przypisać ją do produktu. Tutaj mamy tą cechę dodatkową. To jest promocja 20%, tak? I teraz ta promocja 20% będzie odejmowana od cennika detalicznego, który jest ustawiony w programie.
Produkty, cennik detaliczny. Czyli w przypadku, jeśli wykorzystujemy sposób drugi, promocja według cech, cennik promocyjny w tym wypadku w ogóle nie będzie wykorzystywany. Ważny jest cennik detaliczny, czyli z ceny detalicznej będziemy po prostu odliczać sobie 20%, tak? Czyli zobaczmy, czy to mamy tu, mamy to, zapiszemy sobie zmianę, zapisz. Odświeżamy sobie, a tutaj sobie też zapisujemy te zmiany i wychodzimy z okna. Odświeżamy sobie okno produktów, tak? Znowu sobie bierzemy odznacz wszystkie, zaznaczamy tylko jeden do tego. I teraz jak widzimy, cena się zmieniła, tak? Bo to jest promocja, jest jak widać ustawiona, bo jeśli nasz program nie widzi promocji, to ten znacznik promocja jest po prostu niezaznaczony, pusty. I teraz widzimy cenę brutto 436,65. No to na oko gdzieś właśnie wychodzi, że to jest 43 zł, to jest 86 zł, 86 zł. No to akurat wychodzi, że to jest cena około 350 zł brutto promocyjna, tak? I teraz znowu sobie wysyłamy taki produkt do sklepu internetowego i odświeżając sobie okno w sklepie internetowym, jak widać, cena się zgadza, tak? Czyli mamy cenę promocyjną. I teraz jeśli chcemy, tutaj jest taka, mam jeszcze taką cechę promocja 50%, zobaczymy jak to działa, czyli zmieniamy teraz w tym momencie opis, promocja, tu sobie bierzemy, wybierz cechę, a tą cechę sobie wyrzucamy i teraz promocja, mamy promocja 50%, tak? Zapisujemy sobie to, zapisujemy. Znowu sobie klawiszem F5 odświeżamy okno produktów, odznaczamy wszystkie produkty. Jak widać, cena się nie zmieniła, cena promocja jest 218 zł, czyli zaznaczając to i wysyłając do sklepu internetowego, cena się zmienia, tak? Jak widać się zmienia. Jeżeli w tym przypadku chcielibyśmy usunąć promocję, no to wchodzimy sobie w taki produkt, robimy sobie popraw, wchodzimy sobie w zakładkę opis, usuwamy tą promocję, zapisujemy, odświeżamy sobie okno z promocjami, odznaczamy sobie wszystkie, żeby nie wysłać wszystkich do sklepów. O.
Jeszcze sobie weźmiemy tu, odznaczymy sobie, żeby też nie korzystał z tej pierwszej promocji. Tu mamy zaznaczoną promocję, pewnie bierze z tego pola, tak? Czyli no, nie wychodzimy sobie, zapisujemy sobie tylko. Wchodzimy do naszego programu. No jak widać, w tej chwili już nie ma ceny promocyjnej zaznaczonej. Jak sobie odznaczymy sobie, zaznaczymy to znowu wszystko, tylko żeby jeden produkt wyszedł do sklepu. No jak widać, promocja zniknęła, tak? No i teraz zostaje nam trzeci sposób. Promocję ustalamy sobie w subiekcie GT. Jak to zrobić? Wchodzimy sobie tutaj w zakładkę promocje. Dodajemy sobie promocję. Warunek to musi być tak, promocja musi być aktywowana i musi być zaznaczony znacznik promocja do Vendero. Korzystamy po prostu ze sklepu, z promocji, które są do Vendero, żeby można było zaznaczyć, która jest promocja w sklepie stacjonarnym, a która jest do sklepu internetowego. Nazywamy sobie tu ją na przykład promocja sklep. Tutaj możemy sobie bezterminowo albo do dnia zaznaczyć, w którym chcemy, na przykład do dnia 30. 30. No tutaj już mamy zaznaczone, że codziennie wybieramy cennik, z którego jest zaznaczona promocja i tu jest ten wybór jest ważny, ponieważ on musi być zbieżny z tym wyborem. Tak? Bo jeśli będziemy promocję detaliczną, jeśli cena detaliczna będzie tutaj z innego cennika, a promocja będzie z cennika detalicznego, to my tej promocji nie będziemy eksportować, czyli to jest ważny wybór, tak? Czyli ten cennik detaliczny musi się zgadzać z tym cennikiem detalicznym, który jest wysłany do sklepu internetowego. I tu sobie na przykład wpisujemy, no wpiszmy sobie na przykład 70% obniżki ceny, tak? Zapisujemy sobie to. Jak widać, tutaj jest status aktywna i to jest bardzo ważne, bo jest to sprawdzane, tak? Jak widać, jest tutaj zaznaczony, że to jest promocja Vendero i w tym wypadku jeszcze w naszym programie musimy sobie ustawić taki znacznik jak promocja subiekt GT. Zapisujemy sobie i wychodzimy jeszcze sobie i odświeżamy sobie okno promocji. I tu mamy cenę 436 zł.
Właśnie, jeszcze jedna sprawa, zapomniałem o tym. Musimy po prostu w asortymencie dodać produkt tutaj. Musimy sobie wybrać poprawkę, no bo tak naprawdę dodaliśmy promocję, ale ta promocja nie dotyczy żadnego towaru w Nexo, także tutaj musimy sobie wybrać ten towar. Przekopiujmy sobie jego symbol, będzie nam łatwiej. Ctrl C, Ctrl V. Mamy tu ten produkt, zapisujemy sobie tę promocję i teraz już promocja jest widoczna. Jak widać, obniżka 70% to jest do 131 zł, czyli jak sobie odznaczymy i zaznaczymy tylko ten jeden produkt do wysłania, tutaj będziemy mieli 131 zł. Dziękuję za uwagę, to by było na tyle o promocjach w Subiekt NEXO Pro.